もふもふ道も幸も。
Dobra, zaczynamy trzecią część em, spakowania się. Wiecie, jak to było w poprzednich częściach, więc będzie potrzebne e, jeszcze na przykład, mm, może na przykład, e, wiecie, coś z higieny. Tutaj macie te rzeczy, bo trochę się wstydzę ich wymówić, ale wiem, że na pewno każdy z nas ich używa. Wziąć żel pod prysznic. Macie pewnie mm, ten, jak to się nazywało? Nie, ale pewnie teraz powiecie, że o Jezu, kole, kor, kol, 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 kolorowanki są dla małych dzieci, nie? Więc powiem wam, że one nie są dla małych dzieci, bo ostatnio znalazłam też w Biedronce kolorowanki na przykład dla dorosłych, tak po numerkach, wiecie, o co mi chodzi. To też takie kolorowanki wziąć, jeśli nie macie. Już na moim kanale. Pa, pa!